Jejku, znowu rozpoczęcie roku, dopiero był koniec roku, a już jest rozpoczęcie. Ja nie mogę, znowu się spotkam ze wszystkimi dziewczynami, już się nie mogę doczekać. Tego najbardziej nie mogę się doczekać, jak spotkam się z dziewczynami. Mamo, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Pomalowałam sobie delikatnie rzęsy, no, ale już nie będę zmywała, tu tak naprawdę bardzo delikatnie, prawie nie widać. Jak wyglądam? Ładnie? No, dziękuję. Słuchaj, mamuś, podwiozłabyś mnie pod szkołę? Bo już nie mogę się doczekać, aż się zobaczę z dziewczynami. Dzięki. No to widzimy się za 5 minut na dole, no pa. A jeszcze jedno, nie dałabyś mi zdyszkę, bo chciałyśmy później po rozpoczęciu z dziewczynami iść na jakieś lody kulkowe. Dzięki, no to pa, zaraz schodzę. No co ty, mamo, już w drzwiach stoisz? Poczekaj chwilę, ja nigdzie nie wychodzę na razie. Rzęsy sobie źle przyczepiłam. Ja pierdzielę, ja tak nie wyjdę na rozpoczęcie roku, no poczekaj chwilę, siadaj tutaj. Ja nie mogę, jak ja wyglądam, ja nigdzie nie idę, mi się rzęsy skleiły. Nie, no to jest w ogóle jakiś absurd. Mamo, ja jeszcze na razie nie idę. Ja mam depresję, jak ja wyglądam. Jak ja będę wyglądać na tym rozpoczęciu roku. Ja nie mogę, te rzęsy są okropne. Nie no, jak mnie Dyru zobaczy z takimi rzęsami, a WF-ista? Nie, ja nigdzie nie idę. Ja nigdzie nie idę, nie stój w tych drzwiach, siadaj tutaj. Ja jeszcze loków sobie nie zrobiłam, tak? Rozpoczęcie roku, ja muszę jakoś wyglądać, tak? Ja nie będę szła jak jakaś ladacznica na rozpoczęcie. Ja muszę wyglądać, dziewczyny już są poszykowane, już widziałam na fejsie zdjęcia wstawiały, na Instagrama wstawiały. Ja pierdzielę, ja tak nie wyjdę. Jakie ja mam rzęsy? Przecież ja tak nie mogę iść na rozpoczęcie roku, no. To jest okropne, jak ja to zrobiłam, no. Ja muszę do kosmetyczki natychmiast. Mamo, dzwoni mi, załatwiaj, bo jak nie, to dostanę depresji, ja po prostu przez tydzień z domu nie wyjdę, no. <laughs> Mamo, zrobiłaś mi to smoothie? Żebym mogła sobie zjeść Porsche? Okej, to możemy jechać. Jestem gotowa na rozpoczęcie roku. Włącz klima w samochodzie, bo ja nie mogę spocona pojechać do szkoły. I znowu to słońce, no. Czy ono nie wie, że ja wychodzę z domu? I nie mogę zalać się potem? Jeszcze dwie rzeczy, mamo. Nie, no to słońce mnie dobija po prostu. Włącz tą klimatyzację bardziej na mnie, a nie mi w stopy leci. Wszystko mi wieje w stopy. Co to za gówniany samochód? Już mówiłam ci, żebyście z ojcem zmienili to Porsche. To jest gówno, a nie Porsche. Dwie rzeczy. Nie podjeżdżasz pod szkołę, bo ja nie będziesz mi robiła siary, a po drugie nie odbierzesz mnie dzisiaj, bo ja idę z dziewczynami po rozpoczęciu na latte macchiato. Nie wiem, może jakąś maczę sobie wypijemy. Jeszcze nie zadecydowałam, tak? Ale zaraz zadecyduję i zostaw mi blika albo po prostu kartę mi zostaw, bo moja już jest po prostu puściutka. Już nie mogę patrzeć na tą zerówkę na koncie. Ja nie wiem, że wy mi wpłacacie tygodniowo 2000? W ogóle jest jakaś kpina.
Dobra, zatrzymaj się tutaj przy tym drzewie i w ogóle nie dyskutuj ze mną, bo ja nie chcę z tobą gadać. Zaraz znowu depresji dostanę. Boże, te rzęsy mi się posklejały. Ja nie wiem, czy ja wyjdę z tego samochodu, no. Zatrzymaj się! Otworzysz mi te drzwi od samochodu? Dobra, już sobie otworzę. Wszystko sama muszę robić, no.